Witam Państwa na antenie Racjonalista.tv i dzisiaj Radek zaciągnął mnie do studia, żebyśmy porozmawiali o kondotierach. Ja jeszcze w tej chwili, tak samo jak Państwo, nie wiem, dlaczego mamy ten temat poruszać, więc Radku, wprowadź nas.
Może wpierw taką krótką definicję, kto to jest kondotier, czyli najemnik. We Włoszech w okresie XIV i XVI wieku dowódca oddziału wojsk najemnych w służbie miast lub dworów książęcych, który na własny rachunek werbował ludzi do swego oddziału. Dziś pod pojęciem kondotier rozumie się w ogóle najemnika, człowieka, który walczy za pieniądze.
A, no to ja Ci powiem tak, że w takim razie zatytułujemy ten filmik Kondotierzy najemnicy, żeby ludzie zrozumieli.
Tak, kondotierzy, najemnicy, bo to byli praktycznie, tak trzeba powiedzieć, większość wojen późnego średniowiecza i renesansu, które postrzegamy jako wojny religijne, realizowali najemnicy. To nie byli żadni ludzie ideowi, tylko po prostu wynajmowało się określoną grupę żołnierzy, którzy często walczyli i dla papieża, i dla cesarza, czy dla, powiedzmy, książąt, no, już później, kiedy...
Ale czemu powiedziałeś, że wojny religijne? Bo przecież kondotierzy głównie działali pomiędzy tymi różnymi małymi państwkami w Italii, gdzie się narodził renesans.
Tak, ale potem się również walczyli najemnicy, czyli można powiedzieć kondotierzy, w czasie reformacji.
A, no to tak.
Również.
To wtedy to były rzeczywiście walki religijne.
Na przykład uzasadnione religijnie. Bo ja na przykład, żeby nie być gołosłownym, powiem, że jednym z bardziej znanych kondotierów, czyli najemników, był Jan Jiskra, Czech z pochodzenia, szlachcic, który zaciągał się zarówno w służbie Habsburgów, jak i w służbie książąt protestanckich ówczesnych Niemiec. Takim też klasycznym przykładem jest znany wódz z tego okresu, bo mówimy o okresie 200-300 lat, generał Wallenstein.
Mhm.
On walczył i po stronie Habsburgów, i często wspomagał również wojska książąt protestanckich. Chodzi o samą zasadę, bo nam się wydaje, że w czasie tych wojen religijnych, czy wojen w ogóle w średniowieczu, czy w renesansie, to głównym powodem to była idea, walka za papieża, za cesarza. Nie, to były...
Nie, nie, to były polityczne względy.
Tak, i często bardzo merkantylne, można powiedzieć, przyświecały cele tym ludziom.
Ale ja myślę, że to jest takie dosyć powszechnie znane, no bo powstają całkiem niezłe seriale, typu na przykład Dynastia Borgiów. To hiszpańska dynastia papieska, pochodzi to ze słowa Borjas, czyli hiszpańskiego słowa, no oczywiście włoska wersja to jest Borgiowie. Bardzo fajny serial pokazujący tych papieży, znaczy papieża, no i tak, jego rodzinę, no i walkę o władzę, gdzie no, widzimy na bazie po części historycznych faktów, no, że chodziło o władzę, tak.
Aleksander VI, przepraszam. Zresztą, jeżeli rozmawiamy o tym, to takim klasycznym przykładem kondotiera najemnika to jest syn tego papieża, Cesare Borgia,
Tak, to był jeden z głównych bohaterów serialu.
ale również Cesare, czyli Czaruś po naszemu.
Cesare.
Ale trzeba sobie powiedzieć, że na przykład jednym z pierwszych takich klasycznych kondotierów, który walczył i we Włoszech, i we Francji, i w Niemczech, to jest Anglik John Hawkwood, który walczył w różnych wojnach i po różnych stronach i trzeba powiedzieć, że zbił niemałą fortunę.
No tak, ale czy uważasz, że kondotierzy to jest coś gorszego od ludzi, którzy zabijają ludzi dla jakichś idei?
Nie, nie, tylko że nie, zabicie człowieka jest tym samym, czy dla idei, czy dla pieniędzy.
Bo mi się wydaje, że być może czasem nawet tacy kondotierzy byli bardziej humanitarni, bo można ich było przekupić, jakoś się z nimi dogadać. Niekoniecznie byli zainteresowani zabijaniem wszystkich, podpalaniem budynków z Żydami i innymi ludźmi.
Mordowaniem kobiet, choć
Tak. No zdarzali się psychopaci, tak? Ale
oczywiście nie, wojna zmienia psychikę człowieka. Poza tym w tamtej Europie, zresztą Jacku chyba się orientujesz, po całej Europie krążyło mnóstwo takich oddziałów, które się najmowały do różnych tego typu przedsięwzięć. Choć tutaj warto dać taki wątek polski. Myśmy w naszej historii również mieli takie oddziały, może nie klasyczne oddziały kondotierów, mówię o lisowszczykach.
Lisowszczycy, którzy siali przerażenie od Moskwy praktycznie, czy jeszcze wcześniej, dalej na wschód, od Uralu, praktycznie do środkowej Europy.
No tak sobie myślę w przypadku Lisowczyków, to rzeczywiście była brutalna formacja, że tak jak powiedziałem, że kondotierzy bywali czasem bardziej humanitarni, chociażby w tym sensie, że nie byli zapiekli ideologicznie, że nie ciągnęli jakichś tam morderstw, mordów, zabójstw z uwagi na to, że idea musi przetrwać nawet naszym kosztem, co już, no co jak ważniejszy jest zysk niż idea, to wtedy jest mniej ofiar zazwyczaj, tak?
Tak, to prawda. Dla nich ważne były pieniądze, zysk.
Bo idee bardzo często są najgorszym przyczynkiem do zbrodni, tak? Cynizm polityczny nie jest aż tak zbrodniczy jak idea. No, Hitler chociażby, prawda, jego fanatyzm. Gdyby Hitler nie był ideologiem, który musi wykończyć wszystkich Żydów, to wszystko by wyglądało troszkę inaczej, troszkę lepiej. Ale był ideologiem, prawda?
Tak, nie, ideolodzy mają, takie jest moje zdanie, założoną pewną taką kurtynę na sposób myślenia.
No, natomiast rzeczywiście Lisowczycy byli skrajnie brutalni, to masz rację, i się zastanawiam, czy to nie był jakiś sposób na reklamę przykry, no bo jak na rynku najemników ktoś szukał takich naprawdę mocnych, żeby ten wróg się czuł źle, że ktoś tam najął jakichś takich super najemników, no to tacy najemnicy, których się wszyscy boją, to jest dobra inwestycja.
A Lisowszczyków naprawdę się bano, bo oni byli niesłychanie brutalni.
Mhm.
Trzeba tutaj powiedzieć taką rzecz, że Lisowczycy byli ortodoksyjnymi katolikami. I oni walczyli, można powiedzieć, oczywiście dla pieniędzy, bo wielu Lisowszczyków zbiło niebywałe fortuny na tym przedsięwzięciu, ale trzeba powiedzieć, że oni się nie wynajmowali, że tak powiem, po stronie protestanckiej nigdy. Mieli swojego kapelana.
No czyli ich brutalność jednak była związana z tym, że byli ideologami.
Zresztą trzeba, Jacku, ja chcę powiedzieć taką drobny element związany z Lisowszczykami, który wiąże się z Janem Pawłem II.
Co? Wyniósł na ołtarze iluś tam Lisowczyków?
Nie, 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 nie.
Jeszcze nie, jeszcze nie, tak? Znaczy on umarł, ale pewnie nie.
Ale nie, ale Jan Paweł II swego czasu wyniósł na ołtarze niejakiego Jana Sarkandra, Czecha, czy człowieka urodzonego na Morawach,
Czyli Morawianina.
Morawianina, który został przez protestantów, czyli przez Czechów, jakby to powiedzieć, ugotowany w oleju. A dlaczego?
Niezbyt przyjemny rodzaj śmierci.
No niezbyt. To znaczy ówczesne wojny XVI wieku były niesłychanie brutalne, bo tutaj emocje grały, ideologia, jak to powiedziałeś bardzo słusznie.
Czyli religia.
Religia.
Tak.
Choć na tym można było też i sporo zarobić.
No tak, ale no jak widzimy, byli tacy, którzy od zarobku woleli brutalność religijną.
Jan Sarkander, o ile dobrze pamiętam, był chyba kanonikiem w Ołomuńcu na Morawach, w którymś mieście i otworzył bramy tego miasta właśnie dla oddziału Lisowszczyków.
Tak, tak.
I Lisowczycy, którzy wpadli do tego miasta, wymordowali wszystkich protestantów. No więc w kontrakcji później protestanci czescy, no właśnie w taki sposób okrutny, niesłychanie, zemścili się na Janie Sarkandrze, który został uznany przez Jana Pawła II za męczennika za wiarę, co oczywiście wywołało niesłychane protesty w Czechach, bo Czesi uważają go po prostu za zdrajcę.
No ale Jan Paweł II przecież opublikował tą encyklikę mówiącą, że protestanci nie są ludem Bożym, że tylko katolicy, bo ten, kto nie wierzy w Najświętszą Marię Pannę, nie ma szans na zbawienie.
Tak.
Czyli jak jesteś protestantem, idziesz do piekła, krótko mówiąc. To mówił nasz święty papież.
A Benedykt XVI, jego następca, potwierdził.
Tak. I Franciszkowi to też nie przeszkadza, bo nie zmienił.
Nie, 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 nie.
Natomiast gada, robi dużo PR-u, nie?
Przypominam o tym, że dlaczego? Bo moim zdaniem, Jacku, jesteśmy świadkiem w ostatnich dekadach powrotu splendoru, że tak mogę powiedzieć, najemników. Najemnicy walczą w tej chwili, czy walczyli. To była głównie wojna najemników we wschodniej Ukrainie, bo i po jednej, i po drugiej stronie walczą najemnicy. To nie jest tak, że tu walczą wojska ukraińskie czy wojska rosyjskie. Oczywiście wspomagają separatystów czy Ukraińców, ale są najemnicy i po jednej, i po drugiej stronie.
No to jest pewne, że z Ukraińcami też najemnicy walczą?
Znaczy zresztą między innymi nie, ja widziałem film z zatrzymanym Szwedem.
Czy to nie jest propaganda putinowska? Ale nie z rosyjskiej telewizji.
Nie, to było i w rosyjskiej, i w niemieckiej też.
Nie.
Szwed.
No to nie wiadomo. Na pewno po stronie rosyjskiej walczą najemnicy, ale czy po stronie ukraińskiej to
Ale walczą, ale też na pewno. Ja uważam, zresztą, ale dobrze, Jacku, jest jedna rzecz.
być może.
Czy uważasz, że jeżeli Agencja Ochrony Blackwater amerykańska jest na Ukrainie od lutego, czy nie można twierdzić, że to są najemnicy i oni czynnie uczestniczą w walkach? Ale to może nie będziemy kontynuować tego sporu. Faktem jest, że w wojnie w Jugosławii uczestniczyło bardzo dużo najemników, zwłaszcza po stronie bośniackiej i po stronie Albańczyków w Kosowie. To byli najemnicy po prostu z krajów arabskich. Tak między innymi wprowadzono Na Bałkany islamistyczną wersję religii Mahometa. Sponsorowano tych żołnierzy Allaha. To można doskonale zobaczyć na filmach z Bośni, gdzie pod czarnym sztandarem idzie na przykład oddział 3000 ludzi, którzy idą boso i to byli ludzie niesłychanie brutalni. To byli coś takiego jak Lisowczycy. Ale to są najemnicy. To są również, to jest pewien, to jest moim zdaniem skromnym, jest to forma pewnego kondotierstwa, tylko za ideologię.
No to niedobrze, jak jest za ideologię. Ale powiem Ci paradoksalnie, że najemnicy mogą odegrać też pozytywną rolę, bo jednym z głównych błędów Zachodu, czy też problemów, bo to nie jest błąd, jest to, że Zachód na szczęście jest demokratyczny, tak? A demokracje bardzo niechętnie prowadzą wojny, no bo po prostu demokracja no to jest rząd wszystkich, to ja rządzę Polską, ty rządzisz Polską, wszyscy rządzimy. No więc ciężko, żeby ludzie, którzy no, są jakby władcami Polski, wszyscy, całe społeczeństwo, sami siebie narażali na śmierć, prawda? Dlatego w demokracjach nawet zawodowe wojsko jak ginie, no to rodziny tych żołnierzy no robią taki rwetes, że bardzo trudno demokracji prowadzić działania wojenne na szerszą skalę, dłużej, prawda? Bo protesty związane z tym, że ludzie giną, żołnierze giną, tak? Stają się tak duże, że w pewnym momencie z tego konfliktu trzeba zrezygnować, co nie zawsze jest dobre, bo czasem konflikt jest rzeczywiście zasadny i zostawienie go w połowie jest jeszcze gorsze niż brak działania. Więc w tym momencie i najemnicy, i drony, czyli mechanizacja prowadzenia działań wojennych, brak ryzykowania żołnierzy demokratycznych życia, no może sprawić, że no Zachód będzie w stanie konsekwentnie na przykład bronić Kurdów, bronić Jazydów w Iraku i w Syrii, czyli po prostu no, zabijać, co należy robić, ludzi z państwa islamskiego.
Znaczy, z tego, co wiemy dzisiaj, wojska, czy, bo to są też najemnicy, tak jak powiedziałem, którzy walczą po stronie dżihadu światowego, to trzeba sobie jasno powiedzieć. To są również najemnicy, to są również kondotierzy, którzy się przenoszą z Afganistanu do Iraku, do Syrii, czy do Nigerii dzisiaj, czy do Mali. To jest nie tylko...
Ale ja nie wiem, czy to są najemnicy, czy to raczej jest siła, która chce wprowadzać islam na świecie.
Oczywiście to są najemnicy ideologii. Ja bym to tak nazwał. Oni się oddali ideologii pewnej, bo to już jest czy doktrynie. Ja dlatego staram się mówić nie tyle o islamie, tylko o islamizmie, czyli o maksymalnie spolityzowanej religii, która jest niesłychanie groźna i ona jest I ta groźba dotyka wszystkich religii.
Tak, aczkolwiek ja bym tutaj też no, stwierdził jednak, że trzeba ostro też mówić, że ludzie, którzy wierzycie w islam, wszyscy jednak ponosicie za to odpowiedzialność.
W jakiś sposób tak.
Albo się od tego wyraźnie odetniecie i my będziemy mówić, nie jesteście islamistami, albo się nie odetniecie i będziemy mówić, jesteście islamistami. I wtedy nawet to jest uzasadnienie Guantanamo, bo w tym momencie jak ktoś się nie odciął od ludobójstwa, od walki z innymi obywatelami swojego kraju, no to w tym momencie jest wrogiem. No trzeba się odciąć, rozumiesz? Jak jest wojna, no to nie może być tak na przykład, wiesz, jest wojna z nazistami. No to nie może być tak, że we Francji czy w Anglii podczas prowadzenia wojny są ludzie, a my lubimy Hitlera. My jesteśmy dobrymi nazistami. No rozumiesz, no w pewnym momencie trzeba jasno powiedzieć nie albo tak.
Znaczy, ja uważam osobiście tak, Jacku, że kunktatorstwo Zachodu w wielu przypadkach spowodowało wzrost zagrożenia islamizmem.
Mhm.
Przykład tego jest właśnie są Bałkany, gdzie tego zagrożenia nie widziano. Ja nie mogę powiedzieć, bo nie mam tyle informacji, jaka była alternatywa, ale i granie z... Znaczy, i to jest wszędzie. My widzimy to też w Polsce. Dawanie religii jakichś koneksji instytucjonalno-politycznych niesie zawsze zagrożenie. Zawsze. Mamy przykład, jak Kościół wykorzystał pewne fory, które mu dała demokracja. Jak religia to wykorzystuje. To jest niebezpieczne. I to oczywiście islamizm posunął się o wiele bardziej daleko. Normalnie wzywa do mordowania ludzi. Zresztą zachęcam naszych widzów do poczytania sobie chociażby takich kazań. Są tłumaczenia słynnego imama, tak można powiedzieć, z Bośni, Jusufa Barcicza, który jawnie wzywał do ucinania głów Serbom. I to miało już miejsce podczas wojny w Bośni. O tym się nie mówiło, ale islamiści ucinali głowy i Chorwatom, i Serbom. I to był przedsmak tego, co można teraz się dzieje już na wielką skalę.
Ale ja bym raczej nie mówił jednak o islamistach. Ja bym mówił po prostu o radykalnych muzułmanach i naprawdę powoli myślę, że no cały świat zaczyna rozumieć, że nie należy tego odróżniać, że po prostu należy wymagać od muzułmanów wyraźnego odcięcia się od na przykład państwa islamskiego. Co jest możliwe, bo nawet Iran się odcina, na szczęście.
Możliwe. Tak,
Znaczy wiadomo, że to jest konflikt szyici-sunici też, to im trochę ułatwia sprawę, ale no i tak dobrze, prawda? I tak dobrze, że nawet muzułmanie z Bliskiego Wschodu widzą, że to jest jednak przesada, to co tam się dzieje.
Oczywiście, oczywiście. Masz rację, Jacku. Z tym, że jest jeszcze jedna rzecz. My jako Cywilizacja określona, bo tak to trzeba mówić o Zachodzie, powinniśmy sobie jasno powiedzieć, że niektórzy nasi sojusznicy, najbliżsi do dzisiaj, do tej pory, pośród krajów arabskich, no mają duże zasługi w sponsorowaniu tego typu ruchów.
No, zwłaszcza Arabia Saudyjska.
Przede wszystkim.
Saudowie.
No bo krytykując całą koncepcję islamizmu, która jest znaczącą częścią islamu, tak można powiedzieć, nie sposób powiedzieć o wahabizmie, który jest główną doktryną obowiązującą w państwie Saudów.
Znaczy Radku, powiem Ci tak i powiem tak moim widzom, <laughs> bo jestem demokratą, a bycie demokratą jest bardzo wredne, bo ja wymagam też od wyborców, a nie tylko od polityków, bo na tym polega demokracja, że się widzi, że politycy są tylko wyrazem woli wyborców. Zróbmy coś takiego, powiedzmy, chcemy płacić za benzynę na stacjach benzynowych o 50% drożej, albo nawet 100% drożej, ale nie kupujcie tej benzyny z Arabii Saudyjskiej, no bo to tak, to jest taki deal, prawda? My będziemy płacić więcej za ropę i w tym momencie Ameryka może powiedzieć, że nie lubi Saudów. A dopóki ludzie stwierdzą, no okej, oni się tam mordują, mnie to oburza, ja powrzucam na Facebook jakieś obrazki wyśmiewające się z muzułmanów, słusznie, na przykład wycinania głów i tak dalej, ale jakby ktoś mi miał podwyższyć ceny benzyny na mój samochód, o to nie, to nie, to już Saudowie są kochani. No bo niestety tak wygląda, coś za coś.
No takie
Po prostu stamtąd mamy tanią ropę, prawda? I mało który polityk w Stanach Zjednoczonych, a pośrednio też w Europie, no tak, no bo ludzie go zlinczują.
zdecyduje się na to. Oczywiście
A no to trzeba zacząć od siebie. Wyborcy muszą być uświadomieni.
jest,
Powinno być nawet stacje benzynową, na przykład benzynowe, że jest droższa ropa, tak jak jest żywność ekologiczna, która jest droższa, tak? I na tych stacjach pisze, ta ropa nie pochodzi z Arabii Saudyjskiej, przez to jest droższa, ale w tym momencie nie wspieramy Saudów.
to możemy
I fundamentalizmu.
islamskiego.
Tak.
Jacku, to idąc takim torem myślenia, który jest do przyjęcia, powinniśmy sobie powiedzieć jedną rzecz. Wspierając kolorowe rewolucje w świecie arabskim, trzeba było mieć świadomość, że w wolnych, demokratycznych wyborach dziś w większości krajów arabskich wygrywają islamiści.
Psychopaci.
Tak, no tak to trzeba sobie powiedzieć.
Psychopaci.
I w takiej dyskusji, nie ma tej dyskusji właśnie w normalnych mediach. Ja nie wiem, czy my nie powinniśmy w naszej racjonalnej telewizji zapoczątkować. To jest może taka idea i chciałbym chyba ty też, dowiedzieć się, co nasi widzowie na ten temat sądzą.
Tak, możemy zapoczątkować taką dyskusję. To jest ważne.
Bo na przykład obalono, rzeczywiście to trzeba przyznać, wrednych, krwawych dyktatorów, takich jak Saddam Hussein, Muammar Kaddafi czy Mubarak w Egipcie, ale co powstało w zamian?
W wyniku tego ucina się ludziom głowy, gwałci się, zabija się całe rodziny. Przy tych ludziach zarówno Kaddafi, jak i Saddam Hussein to byli bardzo mili panowie.
Poza tym, co by nie powiedzieć, i nawet trzeba sobie, clue tego jest właśnie Syria. Ja nie bronię absolutnie klanu Asadów, który jest brutalnym reżimem. Z tym, że trzeba sobie powiedzieć, zresztą ty, Jacku, znasz tą sytuację, parę razy żeśmy rozmawiali, Syria sprzed wojny domowej była krajem wielokulturowym i w miarę laickim, to trzeba jasno powiedzieć, jak na kraje arabskie. Oczywiście tam nie były zachowywane żadne standardy demokracji europejskiej, ale współżycie tych wielu religii, wielu kultur było, no można powiedzieć, jak na kraje arabskie modelowe. Takie jest moje zdanie.
No tak, no okazuje się, że demokracja nie przychodzi z powietrza, że trzeba do niej dojrzeć i wspieranie demokracji u ludów, które no jeszcze nie dojrzały do tej demokracji, i myślę, że mamy prawo to oceniać wbrew temu, co powiedzą jacyś relatywiści kulturowi, no bo rzeczywistość pokazuje, że tak jest, a to nie jest nasz wymysł, tak?
Tak.
No doprowadza do ludobójstwa. Moim zdaniem na przykład polityka Obamy, jeśli chodzi o wiosnę ludów arabskich, była po prostu fatalna. To jest jeden z gorszych prezydentów Stanów Zjednoczonych. Gorszy od Busha.
Znaczy ja uważam, że jeżeli, żeby nie przedłużać tej dyskusji, ale od kondotierów żeśmy doszli do takiej sytuacji, bo to są, moim zdaniem skromnym, to są współcześni kondotierzy, którzy jadą, powiedzmy, bo tak jest z tymi dżihadystami. Oni dzisiaj walczą w Nigerii, jutro będą walczyć w Afganistanie, oni się przenoszą trzeciego dnia w Jemenie.
No tak, to ma też...
No tak jest.
No, chociaż ja nie wiem, czy oni są najemnikami. To są raczej po prostu fundamentaliści religijni, którzy wszędzie, gdzie się da, walczą o swoją religię, no.
Fanatycy, możemy powiedzieć. Znaczy za jakąś ideę, za jakąś doktrynę. No i tak.
Nie no, o religię, nie za jakąś doktrynę, tylko konkretnie o religię.
Ja zrobiłem taką...
Oni nawet nie walczą o władzę często, oni rzeczywiście walczą o religię.
Nie.
O religię islamu, która wypływa z Koranu.
Bo to są fanatycy. Ja zrobiłem...
To nie jest to, że oni przekręcają Koran. No, niestety Koran daje możliwość takiej interpretacji.
Nie, ja też uważam. To jest określona interpretacja Koranu.
No.
Namówiłem Jacka, żebyśmy porozmawiali o kondotierach, żeby między innymi przejść do takiego właśnie, do takiej właśnie paraleli i chcielibyśmy usłyszeć, co nasi widzowie na ten temat sądzą.
Tak jest, no bo myślę, że tę rozmowę trzeba kontynuować, bo to jest bardzo ważny temat, który nadal nie jest obecny w ogóle. Tak naprawdę.
Dziękuję.
Dziękujemy.